Witam serdecznie. Z tej strony Centurion. Z tamtej strony, jak widzicie, Alcatraz. Co ciekawe, tam w oddali, powiększę, budują następny. W zasadzie już go zbudowali. Śmieszne jest to, jak powiedział mój sąsiad, że napis gabaryty, tu go można dostrzec, wygląda jak nekrolog normalnie. Tutaj jesteśmy pod wierzbą, którą osobiście pielęgnuję swoimi długimi nożami. Tak sobie pozwolę powiedzieć. No i sąsiedzi z tego powodu są zadowoleni, no bo tak to nie dałoby się przejść. Czego dowodem są tutaj te właśnie, jakby nie było, wiszące gałęzie. Teraz kolejna sprawa. Młody człowiek dzisiaj pewien chodził i kosił trawę. No i po skoszonej trawie, jak widzicie, zawsze robotę mają przyjaciele skrzydlaci, którzy nazywają się CORVUS MONEDULA. Spróbujemy się do nich zbliżyć. Może da się nawiązać jakiś kontakt. CORVUS MONEDULA są bardzo fajne ptaszyska. Ja je bardzo lubię, bo to są spryciarze. Mogę je obserwować od tego właśnie okna. Nie wiedzą, co się dzieje, są młode, bo ja poznaję wiek kawek. Ogólnie są to spryciarze. Trawa, jak widzicie, jest tak dziwnie skoszona, dlatego że chodzi o skoszenie jakiegoś tam areału należącego do danego bloku. No ale któż z nas właśnie nie zna zjawiska, kiedy CORVUS MONEDULA, czyli kawki, mają robotę taką, jaką wykonują, że tak sobie pozwolę powiedzieć, po skoszeniu trawy, albo jak ktoś woli, trawnika. No i co ja mogę więcej tu powiedzieć? Nie będę przeszkadzał tym sympatycznym stworzeniom, ale pokażę Wam jeszcze jedną taką ciekawostkę przyrodniczą, również przyrodniczą. Spójrzcie na balkon, jak latają wróbelki przy karmniku. O.
Powiększenie jest takie, żeby jakaś ostrość była. Zasiadują sobie, tam widać wróbelka. No i jeden jest w karmniku właśnie i w tym momencie się pożywia. O, zaraz odfrunie zapewne, ponieważ one przysiadują na chwilę. Są to krótkoloty. No a tutaj kto? Kumpel Whitey'ego. Sam Whitey, nie wiem gdzie jest. Widocznie po prostu ma jakieś sprawy do załatwienia. Taki film mało bushcraftowy, ale jaki ma cel? Cel ma taki, żeby zwrócić waszą uwagę na to, że gdziekolwiek rośnie coś, co należy do przyrody, warte jest uwagi, warte jest spostrzeżenia, no i rozmyślania o tym. I tak to jakoś mniej więcej wygląda. Koło mojego domu rodzinnego no jest jeszcze bardziej zadrzewione, zalesione. Kiedyś może zrobię taki film. Oraz koło domu, w którym jest adres mojego zamieszkania. Tak to wygląda. A tymczasem CENTURION, że tak powiem, patrząc jak przyjaciele skrzydlaci obwarowali kuźnię, to będę tutaj chciał w stanie, że tak powiem, być na straży, aby pokazać wam to, no i podzielić się tym. W tle CORVUS MONEDULA, a dzwony Babilonu Wielkiego obwieściły, że w zasadzie tyle filmu wystarczy. Także jakby nie spojrzał, ostatnie ujęcie to kumpel Whitey'ego. Kumplu Whitey'ego. No on tutaj ma robotę, dostał parę ziaren. Natomiast CORVUS MONEDULA, ostatni rzut. I wszystko w tym temacie wystarczy. Pozdrawiam z miejsca, które nazywa się po mojemu blokowisko żywych trupów, cmentarzysko. CENTURION.